Siema, dosłownie przed chwilą poznaliśmy już drugiego moba, na którego głos będziecie mogli oddać już 14 października w 24-godzinnym głosowaniu. Jest nim Rascal, czyli po polsku Łotr lub Łajdak. Będzie on żył pod ziemią, a dokładniej w jaskiniach bądź kopalniach. Nie jest on wrogi, ale chowa się przed graczem. Za odnalezienie go 3 razy gracz dostanie od niego przedmiot, prawdopodobnie enchantowane narzędzie bądź coś związanego z kopaniem, może kilka sztuk jakiegoś surowca. Z wyglądu przypomina jakiegoś trolla z plecakiem. Nie wiem tylko, skąd nazwa Łotr, bo mob ten wydaje się raczej dla mnie przyjazny i pomocny, aniżeli przeszkadzający graczowi. Osobiście bardzo podoba mi się jego wygląd i póki co jest on chyba moim faworytem, ale z moim ostatecznym werdyktem poczekam jeszcze do jutra, kiedy zobaczymy, jak będzie wyglądał tuff golem. Trzymajcie się i cześć!